Okej, a więc cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Tom Clancy's The Division oczywiście. I co? Dzisiaj polecimy sobie kolejną misję. Wbiłem sobie szósty level, ee, niedawno dopiero co, i kupiłem sobie taką ciekawą broń, zobaczcie, <laughs> takiego machine guna. No wygląda porządnie, ale jeszcze nie walczyłem ani razu, ani jednej po prostu potyczki nawet nie, nie miałem. Nic, kompletnie nic im nie walczyłem. Także na takim kom- kompletnym spontanie zaczniemy sobie tą misję tutaj. E, tu mamy punkt kontrolny tego. Nie, nie będziemy wyszukiwali z innymi graczami. Niestety na razie nie mam ekipy.
Captain Benitez requesting immediate support at the Lincoln Tunnel checkpoint.
Mamy dotrzeć do centrum bezpieczeństwa najpierw, okej.
These assholes are storming the blockade. If they blow the floodgates, they could put this whole thing underwater.
Dobra. Na razie nikogo tutaj nie widzę. Ale to jest oczywiście na razie. Czy tam nie stoją przypadkiem jacyś kolesie? To są oczywiście wrogowie. Dobra, za- załatwimy ich. Eee, dobra, najpierw tego. O kurde, jaki to ma odrzut, moi drodzy. To jest <laughs> tragedia ten odrzut. O fuck, trzeba się nauczyć to kontrolować, bo to jest ciężko, kurde. Ej, po co ja to reloaduję? Dobra, nie, nie, nie ogarniam przy tej broni, także to dlatego. No, dawaj. Dobra, da się to ogarnąć ten e, recoil, że tak powiem. Gdzie ja mam dotrzeć? Do centrum bezpieczeństwa, mam się wracać, dobra. Tylko nie wiem, czy mam się wracać, ale dobra. <laughs> Na razie się wróćmy tutaj. E, tylko ja już tutaj byłem. Ej, what the fuck? Kazali mi się to wrócić jeszcze raz, nie wiem po co, ale dobra, nie, nie olejmy to na razie. Się po prostu tą broń trzeba bardzo kontrolować, bardzo trzeba ciągnąć myszkę w dół. Ej, no what the fuck? Ej. No już tam byłem i cały czas mi się każe tam wracać. Co, co się dzieje w ogóle? O co chodzi? O co kaman? Dotrzeć do centrum bezpieczeństwa. Co ja mam tu coś zrobić? Nie wiem. No nie mam tu nic zrobić chyba. Bo co ja tu mogę sobie zrobić? Nic sobie nie mogę zrobić. No i, i znowu mi to tu wraca, nie? I nie wiem, o co chodzi. Pokazuje mi tą strzałkę jak byk tu. Tutaj przejdę może, tędy. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, o co kaman. No i nie mówcie, że jak dojdę tutaj, to mnie znowu będzie chciała wracać.
Nie, dobra, tu miałem dotrzeć, dobra. No to zaliczyło, to był jakiś bug chyba przez chwilę. O kurde, się wszystko jara. Jakaś cysterna. Dobra, lecimy dalej. O, są panowie, są koledzy. Fajnie. Dostał fajnie. O kurde, dostaję strasznie. Czekaj, uciekaj, uciekaj, czekaj. U góry są. Fuck. To może bardziej akaczem. Dobra, fajnie. Dobra, padł. O, padł, super. O, dobra, padł. Reloadzik. Dobra, lecimy. Coś tam tu ktoś zostawił chyba. Tak, ten pan nam coś zostawił. Granat gazowy tam się średnio przyda, ale weźmiemy. Amunicja, fajnie. To się zawsze przyda. E, coś gdzieś się zblokowałem. E, kolejny punkt kontrolny. Dobra, są tam jacyś goście.
Jesus, it's like getting swarmed by locusts. Don't let them through.
Okej, to jest chyba snajper. Na dole nikogo nie ma? Nie widzę. Może tu przyjdzie. Wystaw się, koleś. O, fuck. Dobra, padł. No, dawaj, gin, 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 gin. Jest. Dobra, podejdziemy tutaj. Z prawej chyba ktoś tam zaraz zajdzie. Takie mam wrażenie. Nie, nie widzę tutaj nikogo. O, fuck, jest tutaj koleś. Dobra, padł. Padł. Przeładujmy sobie. Teraz stamtąd chyba. Dobra, leci jeden. I tutaj koleś. Oni w ogóle patrzą się gdzie indziej, nie? Mają mnie gdzieś jak na razie chyba. No. Fuck. Padł. Fuck. Dobra, padł. Okej, przeładowane. Nie, jeszcze nie przeładowane.
Dobra, padł. I jeszcze tamten. I padł, super.
Captain Benitez, this is Faye Lau. We are division agents, and we have eliminated the threat to the perimeter.
Dobra. E, zbierzmy sobie amunicję, nam koleś zostawił.
I'm patching you into our comms so you can direct support to where we're needed.
Dobra.
That's good news, but we still got plenty of bad.
Mamy dotrzeć do śluzy tym razem.
Some of those bastards made it through and they're planting explosives on the tunnel floodgates. They're trying to get out come hell or high water.
Okej.
If those bombs go off, you know which one we're gonna get.
Okej, rozumiem. E, tu na pewno ktoś będzie. O, dobra, są tam kolesie. E, be-, bez, bez, nie cackamy się z nimi.
Listen, I'm sending one of my people down to take care of that bomb.
Przeładujmy sobie.
Cover her ass.
Mamy obronić J T F podczas rozbierania bomby. Okej. Tam jest bomba, okej, rozumiem. Czy oni będą przechodzić z tej strony, tak, tak to sobie... E, tak to sobie widzę. Jakaś tutaj jakaś osłonka fajna. Tu jest fajna osłona.
Hostiles inbound on your position.
Okej. Tak, stamtąd będą pewnie szli. No, to jest fajna kryjówka, wam powiem. Miejscowa. O kurde, to są jacyś lepsi. Fuck, przeładuj to, stary, przeładuj. O fuck. Fuck, od, od drugiej strony mnie zajdzie. O kurde, on mi ubija tego gościa, który bombę rozbraja. Jak on mnie tutaj widzi? Fuck, giń. No, dawaj, a ty reloadzik. Zejdziemy go tak, to się nie będzie tutaj spodziewał. No, ciężko jest to. Ale już prawie stracił całe życie, więc... Dobra, padł, fajnie.
Alert. Hostiles are headed this way.
To sobie weźmy, tą broń tym razem. I z tej strony ich spróbujemy. Dobra. Okej, żeby mi tu nie zaszli z, z której strony. Okej. Mamy załadowane sto pocisków, fuck. Padł, dobra. Tam był jeden. O kurde. Są ci goście z tymi pałami wszystkimi. O, ciężko jest to kontrolować, dobra. Przeładuj, dawaj. Został jeszcze, jeszcze jeden, tak, tam jest. Na niego to sobie bardziej akacza bym przygotował.
No, padaj, padaj, nie uciekaj. Grzeczny, dobra. Idą. Idą. Musimy ich próbować zawsze zabijać, póki jeszcze nie, nie zdążą przejść, nie? I to jest, myślę, najlepsza strategia. No. Ten boss był chyba z drugiej strony gdzieś. Okej. Gdzie jest ten boss? Dawaj, po headzie. O, fuck. Jest, spadł, super.
Damn it, that was too close. They don't care who they kill here.
Ale to było blisko, to było faktycznie blisko.
Come on up, and I'll meet you in the control center.
Amunicja, fajnie. Ja się jeszcze zaraz tam do was pójdę. Tylko że ja bym chciał się jeszcze wrócić po to, po tę to zieloną rzecz, którą tutaj ktoś zostawił. Uchwyt kątowy, dobra, fajnie. Modyfikację do broni zawsze chętnie przyjmę. Mm, I mamy pomówić yy, z Rojem... Z, z Rojem? <laughs> Idziemy pomówić z Rojem, dobra. <laughs> yy, tak. Ej, bo nam Roje ucieka. Przeładuj to, stary. I teraz amunicję bierzemy. O, sporo żeśmy tego zużyli. Nie z tobą miałem gadać? Nie, nie z tobą. Tu z gościem miałem gadać. Okej. O, jest jakaś znajdźka. Co my tutaj mamy? Batonik, dobra, fajnie. Będziemy to sobie masę robili. O, czekajcie, tam coś jest do znalezienia. E, nie, nie ma tu nic do znalezienia, pomyliło mi się. Tu coś jest? O, jest! Co apteczka, tak? Czy coś innego? Nie, plecak jakiś. Tu coś jest. O, jest, proszę bardzo. O kurde, Skaraha mamy. Zarobiście. Epicko wręcz bym powiedział. Super. Tu się nie przejdzie. Chciałem pomówić z tym gościem. Ale z tego Skaraha jestem zadowolony. O, tu kolejną rzecz mamy, zobaczcie. Ekstra. Aha, dobra, apteczka. Już nie możemy jej zmieścić. Szkoda. Czekajcie, coś jest? Nie ma, nie, nie ma. Z drugiej strony może? Jest, z drugiej strony, no. Ja bym nie pominął takiej rzeczy. Konserwa, co prawda.
Jesus, what we got left?
Z kim miałem pomówić? Bo tu już jestem.
Glad to meet you, whoever you are. Hope We can count on you and yours this time because
You're doing that hero thing, you hear me?
Ej, o co chodzi? Come on. What the fuck?
we got a hell of a fight ahead of us. Listen up. We got good news, we got bad news.
Okej.
Looks like we got division agents for backup, but these guys out there, they just won't let...
O, fuck. Mamy chronić tego gościa, czyli ktoś tutaj wbija.
There's your goddamn bad news.
Dobra, padł. Dlatego ubić. O fuck, dostaliśmy nieźle. Giń. Przeładowanko. O kurde, mamy tam bossa. E, najgorsze jest to, że ja tam nic nie widzę. To jest najgorsza rzecz. Przejdźmy sobie tutaj. O fuck, czemu mnie atakuje? Ja powinien bossa atakować, czy naszego tego? Naszego kolesia. O fuck, dostałem strasznie. O fuck, reloadzik. On też ma chyba reloadzik. A. Schował się skubany. O fuck. Dobra, dajmy sobie jeszcze trochę. Detonuj. Nice, stracił już cały pancerz. Teraz tylko go dobić. Fajnie. I to był chyba boss. Czy nie było niby aż tak ciężko, ale... Okej. Okej, przeładuj sobie. No, ajaj, no żebym cię nie utukł, ty.
That was awesome.
Nie chcę cię wyganiać, ale wiesz, ale weź wyjdź. No stary. <laughs> Naszemu heada załaduję. A oczywiście strzela do mnie, nie? Nie, tam gdzieś z tyłu jest jakiś. Padł, dobra. Dobra. Nie, to jest super ciężko, żeby ich tam trafić. Wow. Okej. A nie wiem, gdzieś by tam podejść, ale boję się, że mnie utuką, zanim ja zdążę tam podejść. W ogóle nie widzę ich po prostu, to jest... To jest słabe akurat.
Okej, nawet, nawet tym się łatwiej strzela z takim zoomem. Przygwoździliśmy dziada. Przeskanuje się go przez to? Nie, nie przeskanuje się go przez to. Za jakąś dość sporą ścianą stoi, no, dawaj. No wyłaź, wyłaź. Już mam pesteczkę na ciebie przygotowaną, synek. No, proszę bardzo. Dobra, teraz będzie łatwo już. No, dawaj. No dawaj, wyjdź. Wyjdź. Już na oślep walę, bo... No nie widzę dziada, no. Nie przeskanuję go przez to. Jest, spadł. Wreszcie.
Agent, your playmates have a sniper positioned ahead. Keep your eyes open.
Teraz mamy zlikwidować przywódcę i przywódca jest tam, okej. Przeładujmy sobie na wszelki wypadek, bo to... Teraz dopiero będzie boss. I teraz <laughs> będzie ciężko. On padł. Tam nie było jeszcze jednego przypadkiem. Mi się wydaje, że tam był jeszcze jeden. Koleś, ja bardzo wyrwałem trochę do przodu. No, ciężko jest tej odległości. Tam taki odrzut, że muszę pestkować bardzo. O fuck! On ma jakąś taką zarąbistą snajperkę. Kurde! Oh shit. Oh fuck. Oh fuck. Jest. Ale kurde, jestem w dupie teraz. Oh shit. Uff. Znowu kurde, muszę sam się sobie z bossem radzić, no. No kurde, gdzie mi tutaj? Spadaj.
No, je tu! Przeładuj to. Nie, nie przeładowuj tego. Nie, przeładuj to szybko, stary, szybko! O, fuck. Fuck. O, f- kurde. Z drugiej strony tam jest gość. O kurde, to jest mój. Przepraszam bardzo pana. O, fuck. No, przeładuj to teraz. Mamy chwilę. No, dawaj, giń. Fuck. Jest, padł. No ciężko tam mu z heada trafić z takiej odległości. Kurde, gdybym miał to działo. Czy coś jak snajperkę jakąś jakbym miał, to by było łatwiej. A tak to jest kurde strasznie ciężko. Się nawet boi podejść. Kurde, nie ta broń, stary. Ta. O fuck. Nie wiem, czego w ten sposób ubiję kiedyś. No w końcu go ubiję, dlatego to ci trwało wieki. No dawaj, wystaw główkę. No pokaż się, pokaż się. Dostał coś tam, dostał. Nie no, muszę mu z tego załadować. Przeładujmy sobie to.
No dawaj, wystaw się. No dawaj, on się nie chce wystawić, zobaczcie. Nie wiem, czy nie powinienem do niego trochę bliżej podejść. Ja nie mam szans z nim na taką odległość, kurde. Szybko, szybko, biegnij, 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 dawaj stary, biegnij, biegnij. Tu może taką bliższą odległość, któremu załaduje więcej pestek i tak się go udało rozwalić. To jest dobry plan, mi się wydaje. Oczywiście mi się wydaje, że to jest dobry plan. Ale teraz spróbujemy. No dawaj, dawaj, wystaw się. Co on tam tak stoi, no? <laughs> No dawaj, stary, dawaj. No patrzcie, no nie wyjdzie mi, na złość mi robi, no. No teraz nie dostał w ogóle tym, to jest... Kurde, przykre. No nie wiem, co ja mam tam podejść do niego. No. Rzućmy mu ten granacik. No, tam mu rzućmy. No nie dostał, kurde, no. Jeszcze raz. Teraz tak, żeby to tam doleciało faktycznie, a nie żeby... O, dostał! Teraz zabić dziada. Kurde, prawie. On już tam ucieka tylko, ale jest na resztce. Jest! Zabiliśmy go! Udało się! Jest!
Agent, my people say the threat has been eliminated.
Super!
I thank you, my guys thank you, and the people of New York fucking thank you.
Ukończyliśmy tą misję.
I'm on my way back to the base with an escort.
Ekstra.
Let's talk when you get there.
Udało się. No, było ciężko, moi drodzy, ale udało się, na szczęście się udało.
Good job, Agent. If they'd blown those fences, we would have lost a major supply line. Now we need us to get back to the security wing.
Yy, no powiem wam, że no...
See you back here.
To było... To była ciekawa misja, naprawdę. Było ciężko, ale było też ciekawie. Zbierzmy sobie jeszcze to, co tam jest u góry, bo coś tam chyba jest u góry jeszcze, nie? Coś tam jest, coś tam zostało. Sobie to zbierzmy teraz. O kurde, i to sporo po, po, po bossie. O fuck, jakie zarąbiste rzeczy żeśmy tu zebrali. <laughs> Tak mi się wydaje. Teraz musimy stąd wyjść i odblokować skrzydło ochrony. To sobie też zrobimy. Ale luknijmy jeszcze, co tutaj jest. Coś tutaj jest. Gdzie tu coś jest? Bo tu, tu widzę tylko...
Agent, we've recovered a disturbing piece of video footage.
Czemu nie mogę na to wejść?
These rioters are goddamn animals.
Lau says she's uploaded it for you.
A nie, bo się pokazuje mi na mapie coś, ale nie mogę tam przejść ani nic. Nie wiem, co chodzi. Może tam jakoś trzeba by wejść, nie wiem. No nieważne, moi drodzy, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja wam już dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć, na razie.